Całkiem, całkiem inaczej to wygląda.
Co tu się dzieje?
Ściemniamy.
Ściemniacie na temat?
Rośniemy.
Rośniecie. Czyli jest...
Bary.
Pompujemy bary. O, Karczu, ja widzę, że mnie tu nie ma, ty jesteś w koszulce.
Te są Na barki, nie?
Nie do wiary.
No muszę, muszę.
A te linki właśnie nabieramy przez te szerokości. Także będzie dobrze.
To coś takiego.
Dzisiaj szerokość.
No, przecież.
Czyli co, jedyne ćwiczenie poszerzające barki na szerokość barków, prawda?
Nieprawda.
Nieprawda.
My tu nogi robimy tak spoko. Łokcie wysoko w górę.
Wolałbym mieć tak dobrze.
Kawałeczka jest troszkę. No, będzie tak, zdecydowanie lepiej. I łokcie, łokcie ręką wysoko w górę. Łokcie. Łokcie. Łokcie wysoko. Hmm? Mocno. Ugnij troszkę, łokcie. I wysoko. Łokciami, no. Łokciami. O to chodzi. Jest pompa.
Tak jest, na siedząco jest dużo lepiej.
Okej.
Dobra, to teraz była pompa.
Kolejna osoba. Ręce, ręce, ręce. Mhm, tak, tak samo jak robisz na ręce. I na łokcie. Łokcie. Nie wyrzucasz z barków, tylko po prostu ruch jest płynny.
Pompować, nie? A potem można zrobić, to jest najlepsze.
O co chodzi w tym ćwiczeniu?
W tym?
Tak.
My teraz poruszamy poprzednie.
Poprzednie. O co chodzi w poprzednim ćwiczeniu?
Żeby być takim szerokim.
Żeby być takim szerokim.
Jak się spompuję, to będę szeroki.
Potem ci pokażemy. Chcesz też być taka szeroka?
Tak.
No, to
Masa, masa, masa.
No,
Co robimy to jeszcze? Myślcie. Coś musicie wymyślić.
Jeżeli jest wyciąg,
Wyciągu, wyciąg, ciągnięcie wyciągu dolnego.
I ruch płynny.
Jaki wykonujesz ruch teraz, w tym momencie? To jest po pierwsze.
Nosy bokiem.
Bok, tak? Na lince wyciągu dolnego, tak? Tyle kombinowania? Tak czy nie, panie, o co chodzi w tym ćwiczeniu? Jak go wykonujemy? Kiedy go stosujemy? Jaki zakres powtórzeń?
Trzy, cztery serie, zakres powtórzeń, yy, to dobieramy odpowiedni ciężar. Jak największym ciężarem, około dziesięć dwunastu.
dwadzieścia dwa, osiemnaście razy wskazane, bo tak to zbudowane.
Sometimes I miss you. I'm breaking.
All the rules just to see ya. I left everything behind, and I know that it isn't right. Bo ten ruch jest zupełnie bezużyteczny, prawda? Czyli raczej staraj się pracować tutaj w tym zakresie. I już. I nie ściągaj ciężaru z siebie. I już. I już, prawda?
Też robię to.
Czyli trzymasz ten ciężar cały czas e, na barkach.
A wiesz co?
Tak bym...
Chciałem go. Jeden. Mhm. I z barku, barkiem, barkiem ciśnij. Nie tak bardzo, nie tak bardzo, nie tak bardzo wciąż.
Nie, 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 nie. Bo najpierw opuść jeden i dopiero drugi podnieś. Aha, wyprostuj.
Tylko bardziej.
Wyprostuj, nie przeprostuj, a wyprostuj i prowadź łokieć górą. Oto.
O, i teraz.
Oto.
Tylko nie musisz tak daleko wrzucać, tylko na bok, tylko w stronę twarzy.
Tak? I ściągnij łopatki.
No, pamiętaj, żeby nogi były lekko ugięte.
To jest ulubione ćwiczenie Jacka. Eee, na co to jest ćwiczenie Oli? Teraz pokaż na Olego. Jeszcze raz.
Tylny akton barku.
Tylny akton barku, prawda? Jak go nazwiemy?
Unoszenie sztangielek.
Bokiem.
Proszę bok w opadzie tułowia. Słuchaj, musisz przestać widzieć swoją twarz, do połowy twarzy. Tak, tak za każdym razem zakrywasz twarz. O, właśnie. I teraz tak, w ten sposób oporujesz, żeby wychodzić ruchem z barku, żeby nie machać ręką tak jak ja to pokazał.
Tak.
O, tylko wychodzisz z barku, oporujesz za każdym razem, prawda? Nie huśtasz, w ogóle łopatki ściągnij, ściągnij łopatki, tak. Eee, I teraz wykonujesz ten ruch. I tak, rozróżnij e, ruch koncentryczny i ekscentryczny. Ja, ja muszę wiedzieć. Dawaj, dawaj, dawaj.
Pamiętajcie o nogach, dobrze mi nie.
No tak. I tak się dzieje na kursie kur... Co my tu mamy małą kulturystkę? Ha, na kursie kulturystyki tak się dzieje. Dzisiaj ee, w programie Barki.
Together, together. Laughter, the sound of glasses, cheers and toasts, and the sensuality of movement among the young and careless. Bare skin revealing, our shirts worn low, exposing us to eyes and looks and short-lived desire. Words become whispers. We exchange glances laden with meaning. Music melts the moment. We dance.
We dance close, together, together, body on body, breath on breath, together, body on body, breath on breath, close. Another glass of wine. Brilliant chatter surrounds us. We are children no more. Now we play the game of sophistication, wearing lust on our sleeves because we know, yes, now we know how to win this game. Together,
What would happen?
together,
What would happen if I reached out?
Trening obwodowy. Na nogi przyjęliśmy z racji, że właściwie takie dwa najbardziej osobne, oddzielone od siebie mięśnie, to na czworogłowy i dwugłowy zrobiliśmy po dwa ćwiczenia, jako jeden trening, w sensie partia mięśniowa.
together, together,
Mm, więc po kolei w każdym nie mam tu czytać, co zapisaliśmy jeszcze.
No tak?
Na to rozpoczęliśmy prostowanie nóg na maszynie.
together,
Cztery serie, z racji, że ona szła właściwie na takie, jest szczupła na ujędrnienie, jak to określiłaś, to duża ilość powtórzeń.
together,
Tak przy każdym ćwiczeniu się powtórzyło.
Co to znaczy ujędrnienie, kochani? Tutaj taka uwaga szybka.
No takie pseudo-życie.
To ujędrnienie to jest absolutna masa,
Zbudowanie mięśni.
together,
prawda? Czyli zrobienie masy, zagęszczenie mięśni. One to nazywają, dziewczyny nazywają to ujędrnieniem, my to nazywajmy po imieniu, czyli robienie masy, zagęszczenia mięśni, dobra?
Mm, więc na czworogłowy pierwszy trening prostowanie nóg na maszynie, yy, później na dwugłowe uginanie nóg na maszynie w pozycji leżącej, drugi trening przysiady ze sztangą, następnie wykroki ze sztangą. Yy, sztangę daliśmy przy wykrokach ze względu na, myślę, taką łatwość.
Moja taka uwaga, bo w ogóle trening mi się bardzo, tak, trening mi się bardzo podoba, e, dlatego że zauważyłam, że to, co było, trening jest obwodowy, czyli e, te partie, które na przykład plecy ćwiczyliście tutaj, widzę na e, szerokość, to w kolejnym dniu ćwiczyliście na grubość, aczkolwiek e, ja bym tutaj akurat w przypadku pleców e, zasugerowałabym, bo tutaj znowu mamy grubość e, pleców,
I oczywiście rozgrzewka przed każdym treningiem, nie?
breaking all of the rules, Thick golden ropes of hair tossed over brown shoulders, plump flashed lips split in a seductive smile.
przyciąganie drążka wyciągu Czyli to jest ćwiczenie wykorzystujące grubość pleców. Najczęściej panie narzekają na swoje uda i ten rozmiar ud wynika z tego, że mają dysproporcję pomiędzy dwoma partiami, dwoma odcinkami ciała, czyli nadbudować najszerszy jest ważne, żeby uzyskać proporcję, żeby tyłem optycznie, kiedy stoi, żeby te uda nie były zbyt duże do zbyt małych pleców.
We speak of nothing at all. Our eyes searching, combing the room, now combing each other. Together we glow, together we lead, together we take the leap from being to being had, together,
Także ja bym tutaj drugie ćwiczenie raczej bym z tych trzech zrobiła ze wskazaniem na, na szerokość pleców najszerszego, prawda? Poza tym tutaj jeszcze taka uwaga, którą zauważyłam, to jest dobrze, wypychanie nóg, ale nie na hak maszynie. Nie wiem teraz, czy Wam chodzi o przysiady na hak maszynie, czy Wam chodzi o wypychanie, bo dla mnie wypychanie jest to wypychanie na suwnicy.
together,
Na suwnicy. A na hak maszynie jest hak.
Czyli tutaj jest błąd nie wypychanie nóg, tylko hak maszyna jest. Rozróżnijcie, hak maszyna to jest e, e, maszyna, dzięki której, tak, to są przysiady na hak maszyny.
Czyli przysiady na hak maszynie myślisz, tak?
Natomiast Wy, jeśli chcecie zrobić tutaj, natomiast e, ma przysiady ze sztangą, e, więc myślę, że może być wypychanie nóg na suwnicy, dobra?
Na suwnicy przysiady były, więc damy na suwnicy.
Żeby to faktycznie tak e, e, już ładnie nazywać.
together,
Co tu jeszcze bym zauważyła? Ładnie są zrobione barki, prawda? Czyli jest tutaj szerokość, jest tutaj wyciskanie i jest tutaj opad tułowia.
together,
Jeśli jest to, bo wnioskuję, że jest to klientka zaawansowana, ona sobie poradzi z tym opadem tułowia.
together,
Jeśli nie, to co wczoraj Jacek pokazywał, e, oparcie o ścianę, o ławkę, czy
together,
Ewentualnie na ławeczce, nie?
ewentualnie położenie na ławeczce, tak. I co? I e, z tego, co ja tutaj widzę, dla mnie jest wszystko ładnie. Nie wiem, jak ty się, Jacku, z tym zgodzisz.
Bardzo fajnie wszystko.
Myślę, że u kobiety nie ma sensu robić e, klatki płaskiej. Dobra? Jednak e, nie potrzebujemy zrobić e, u, u dziewczyny, ja bym u góry, tylko na skosie bym zrobiła.
Co, rozpiętki zrobić? U góry, co? Nie na skosie, na skosie. Na skosie. Czyli byś trzeba było na...
Także no,
A to drugie to na przykład rozpiętki na skosie?
Tu mamy wyciskanie sztangielek, no to tutaj sztangi na skosie.
także nie, jeśli dziewczyna się nie wystawia, jeśli nie jest zawodniczką.
I, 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 I got so many reasons why I can't live without you. I got a crazy feeling in my heart tonight. No, I know how to get down on the floor. My spirit is telling me, give me more. Your love has got me all out of control. I feel it with my body and my soul. And you can't fool me. I'll pretend there's nothing to be. You can love me till the sun goes down, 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 all around, round, round. You can't fool me.
I'll pretend there's nothing to be. You can love me till the sun goes down, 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 all around.